Witaj na moim kanale. Dziś poruszymy temat, który od lat fascynuje osoby na ścieżce rozwoju duchowego. Czym tak naprawdę jest stara dusza? Skąd wiemy, że jesteśmy tu nie po raz pierwszy? I dlaczego niektóre osoby od najmłodszych lat czują się inne, głębsze i jakby starsze w środku? Jeśli odnajdujesz się w tym, co właśnie powiedziałem, zostań ze mną. Dziś pokażę Ci siedem duchowych dowodów na to, że możesz być właśnie jedną z tych dusz, które mają za sobą więcej, niż pamiętają. W świecie, który pędzi coraz szybciej, a technologia zdaje się przesłaniać wewnętrzną ciszę, coraz więcej ludzi zadaje sobie pytanie o sens istnienia. Kim jestem naprawdę? Dlaczego czuję się inny niż większość? Dlaczego świat zewnętrzny wydaje się obcy albo zbyt płytki? Odpowiedź, którą słyszę od setek moich uczniów, klientów i ludzi, z którymi dzielę duchową ścieżkę od dwóch dekad, brzmi bardzo podobnie. Bo jestem starą duszą. Bo pamiętam coś, czego nie sposób nazwać słowami. Bo czuję, że nie jestem tu pierwszy raz. Termin stara dusza to nie etykieta ani moda. To głęboko duchowe rozpoznanie, które wykracza poza logikę i wiedzę encyklopedyczną. To świadomość, która dojrzewała przez wiele wcieleń, przez cierpienia i radości, przez śmierci i narodziny, przez miłość i samotność. To dusza, która zna smak ciszy i która potrafi być światłem dla innych nawet w największym chaosie. Stare dusze nie muszą być idealne. Często są zranione, samotne, nieprzystosowane do powierzchownych struktur tego świata. Ale to właśnie ich głębokość, ich serce, ich wewnętrzna mądrość sprawiają, że są bezcenne. W tym tekście podzielę się z Tobą siedmioma głębokimi dowodami na to, że możesz być właśnie jedną z tych dusz. To nie są testy ani checklisty. To są wewnętrzne znaki, które rozpoznajesz nie głową, lecz sercem. Jeśli choć część z nich rezonuje z Tobą, być może Twoja dusza jest dużo starsza niż sądzisz. Dowód pierwszy: czujesz się starszy niż Twoje ciało. To jeden z najczęstszych i najbardziej charakterystycznych objawów starej duszy. Już od dziecka mogłeś mieć wrażenie, że nie pasujesz do swoich rówieśników. Podczas gdy inni bawili się w gry czy zabawy, ty zastanawiałeś się nad pytaniami egzystencjalnymi. Być może nie mówiłeś tego głośno, ale w twoim wnętrzu rodziły się myśli, których nie da się przypisać kilkuletniemu umysłowi. Po co żyjemy? Co dzieje się po śmierci? Dlaczego ludzie są źli? Dlaczego niektórzy cierpią? Wielu moich uczniów opisywało swoje dzieciństwo jako czas izolacji, nie dlatego, że byli odrzuceni, lecz dlatego, że ich dusza nie mogła odnaleźć równowagi w świecie pełnym hałasu i braku głębi. Nie oznacza to, że stare dusze są samotne z natury. One po prostu czują więcej.
Widzą głębiej. Przetwarzają wszystko przez filtr doświadczeń, które nie należą do tego życia. Często mają trudność w odnalezieniu się w rozmowach powierzchownych. Czują dyskomfort w tłumie. Nie potrafią udawać, że coś ich interesuje, jeśli nie płynie z tego prawda. Stara dusza nosi w sobie pamięć. To pamięć serca, nie pamięć mózgu. Może nie pamiętasz swoich poprzednich wcieleń w obrazach, ale nosisz w sobie ich energię. Kiedy spotykasz kogoś po raz pierwszy, często czujesz, jakbyś znał tę osobę od lat. Kiedy trafiasz do jakiegoś miejsca, coś w tobie się budzi, jakbyś tam już był. To nie są przypadki. To twoja dusza przypomina ci, że świat nie kończy się na tym życiu. Że istnienie jest dłuższą opowieścią niż sądzisz. Psychologicznie można to porównać do archetypowej pamięci zbiorowej, o której pisał Carl Jung. Ale stara dusza wie, że to coś więcej. To nie tylko pamięć gatunku. To osobista, subtelna, niemal mistyczna świadomość, że twoje istnienie jest starsze niż twoje ciało. Że nie przyszłaś tutaj po raz pierwszy. Wysoka wrażliwość, świadomość ponad wiekiem, duchowe pytania od najmłodszych lat, poczucie obcości, wszystko to wskazuje na to, że w twoim ciele mieszka dusza, która pamięta więcej niż jedno życie. Dowód drugi, masz naturalną mądrość, intuicję. Mądrość nie zawsze pochodzi z książek. Nie zawsze wynika z wieku metrykalnego. Prawdziwa mądrość to głębokie rozumienie życia, które pojawia się z wnętrza. Jest cicha, spokojna, niewidoczna na pierwszy rzut oka. Stara dusza nie musi mówić wiele, bo jej obecność sama w sobie jest źródłem spokoju i zrozumienia. Ludzie często zwracają się do takich osób po radę, nawet jeśli one same nie oferują niczego otwarcie. Ich mądrość przyciąga. Ich energia jest jak ognisko w chłodną noc, nie muszą nic mówić, by ogrzewać. Intuicja starej duszy jest szczególnym rodzajem wglądu. To coś więcej niż przeczucie. To wewnętrzna pewność, która nie opiera się na logice, a mimo to prowadzi precyzyjnie. Być może nieraz miałeś wrażenie, że coś po prostu wiesz. Bez analizy, bez faktów. Po prostu czujesz. Czasem twoje ciało, a czasem serce daje ci znak. I kiedy za tym pójdziesz, okazuje się, że było to właściwe. Intuicja nie jest zarezerwowana dla wybranych. Każdy ją ma, ale stara dusza rozwijała ją przez wieki. Jej wewnętrzny kompas nie powstał w tym jednym życiu. Jest owocem wielu doświadczeń, nauk, rozczarowań i oświeceń. Niektórzy opisują to jako dar, inni jako przekleństwo.
Bo widzieć więcej niż inni może być piękne, ale i trudne. Stara dusza często widzi prawdę tam, gdzie inni widzą tylko iluzję. Czuje fałsz, zanim zostanie ujawniony. Widzi ludzi nie tylko przez to, co mówią, ale przez to, co milczą. To wewnętrzne widzenie sprawia, że trudno ją oszukać. Ale sprawia też, że często czuje się niezrozumiana. Bo jak wytłumaczyć komuś, że coś po prostu czujesz? W mojej praktyce duchowej spotkałem setki ludzi, którzy od dzieciństwa wiedzieli, że ich intuicja prowadzi ich lepiej niż cokolwiek innego. Wiedzieli, że mądrość nie zawsze płynie z zewnątrz. Wiedzieli, że cisza może być bardziej prawdziwa niż tysiące słów. To nie przypadek. To znak, że w nich mieszka stara dusza. Dusza, która nie tylko zna drogę. Ona już nią szła. Dowód trzeci. Czujesz głębszy sens wszystkiego. Dla wielu ludzi życie to ciąg zdarzeń. Praca. Relacje. Rachunki. Czas wolny. I znów to samo. Ale dla starej duszy każda chwila jest okazją do odkrycia sensu. Nie chodzi o analizę. Chodzi o głębokie odczucie, że życie ma warstwy. Że pod powierzchnią zdarzeń coś się dzieje. Coś, co prowadzi. Coś, co ma znaczenie. Stara dusza patrzy na życie jak na opowieść. Widzi siebie nie jako ofiarę wydarzeń, ale jako bohatera podróży. Wie, że cierpienie może nieść naukę. Wie, że przypadki nie są przypadkami. Wie, że każda relacja ma swoje przesłanie. Być może zauważyłeś, że analizujesz swoje sny, przyglądasz się znakom, widzisz symbolikę tam, gdzie inni widzą tylko rzeczy. To nie dziwactwo. To umiejętność czytania między wierszami życia. To duchowa inteligencja, której nie da się nauczyć z książki. W mojej praktyce często pytam uczniów, co czujesz, kiedy coś się powtarza w twoim życiu? Stara dusza zwykle odpowiada, to znak. To wiadomość. To zaproszenie, bym spojrzał głębiej. I właśnie ta postawa odróżnia ją od młodej duszy. Młoda dusza szuka sukcesu. Stara dusza szuka sensu. Młoda dusza chce coś osiągnąć. Stara dusza chce coś zrozumieć. Nie oznacza to, że stara dusza nie może działać. Wręcz przeciwnie. Często jest bardzo aktywna. Ale jej działanie płynie z miejsca głębszego niż ambicja. Ono płynie z wewnętrznego zrozumienia, że wszystko, co robimy, jest częścią większej całości. Stara dusza czuje, że jest narzędziem w rękach siły większej niż ego. Nazywamy ją różnie: Bóg, wszechświat, źródło. Ale dla starej duszy nie chodzi o nazwy. Chodzi o obecność. O świadomość, że to, co widzialne, jest tylko cieniem tego, co niewidzialne. I że sens można znaleźć w każdym oddechu.
Dowód czwarty. Twoja relacja ze światem materialnym jest zdystansowana. Stara dusza nie odrzuca świata materialnego. Ona go rozumie. Ale wie, że nie tu jest jej dom. Może pracować, zarabiać, korzystać z technologii. Ale nie przywiązuje się. Rzeczy nie definiują jej tożsamości. Nie goni za nowym samochodem, bo wie, że żaden samochód nie uleczy wewnętrznej pustki. Nie zabiega o podziw, bo zna swoją wartość od środka. Dla starej duszy życie materialne jest narzędziem, nie celem. To scenografia do głębszej sztuki, sztuki rozwoju, przebudzenia, służby. Nie chodzi o to, że nie może mieć pieniędzy. Może, ale nie buduje na nich swojego poczucia własnej wartości. Nie utożsamia się z rolą społeczną, pozycją zawodową, tytułem naukowym. Bo wie, że duszy nie da się zamknąć w życiorysie. Wielu ludzi wrażliwych duchowo cierpi, gdy muszą dostosować się do świata, który mierzy wartość w liczbach. Ale stara dusza odnajduje sposób, by być w świecie, lecz nie należeć do niego. Może chodzić do pracy, ale jej serce bije w innym rytmie. Może zarządzać firmą, ale jej dusza rozmawia z drzewami. Może być znana, ale nie zależy jej na byciu sławną. To właśnie ta wolność od przywiązań czyni starą duszę tak lekką. Bo kiedy wiesz, że wszystko przemija, trzymasz rzeczy z wdzięcznością, ale luźno. Umiesz się cieszyć, ale nie uzależniasz się. A to daje prawdziwą siłę. Bo tylko ten, kto nie boi się stracić, naprawdę potrafi kochać i żyć w pełni. Dowód piąty. Naturalnie przyciągasz ludzi, którzy szukają uzdrowienia. Jedną z najczęściej spotykanych cech starej duszy jest jej zdolność przyciągania innych ludzi w momentach kryzysu. Nie musisz być terapeutą, duchowym przewodnikiem czy nauczycielem. Sama twoja obecność ma w sobie coś, co daje innym poczucie bezpieczeństwa. Ludzie opowiadają ci swoje tajemnice. Czasem obcy potrafią zwierzyć się po kilku minutach rozmowy. Nie dlatego, że ich zachęcasz, lecz dlatego, że wyczuwają w tobie coś, czego brakuje im w świecie zewnętrznym, przestrzeń, akceptację i głęboką ciszę. Stara dusza jest często energetycznym lustrem. Ludzie czują się przy niej widziani. Nie oceniani. Nie naprawiani. Po prostu przyjęci takimi, jacy są. To zdolność niezwykle rzadka, bo większość społeczeństwa nie umie być obecna bez chęci naprawy, rady czy moralizowania. Ty natomiast potrafisz słuchać z sercem. Czasem nawet nie musisz mówić, sama twoja obecność działa jak balsam. Być może zauważyłeś, że twoi bliscy instynktownie szukają u ciebie wsparcia w najtrudniejszych chwilach. Czasem przyciągasz osoby poranione, zagubione, a nawet bardzo zranione. To może być męczące.
Może sprawiać, że czujesz się przytłoczony. Ale to również potwierdzenie tego, kim jesteś. Twoja dusza świeci światłem, którego inni potrzebują, choć często nie potrafią tego nazwać. Nie oznacza to, że masz brać odpowiedzialność za wszystkich. Jedną z lekcji starej duszy jest nauczyć się wspierać innych bez wchodzenia w rolę zbawcy. Pomagać bez poświęcania siebie. Służyć bez tracenia własnej mocy. Bo prawdziwe uzdrowienie dzieje się wtedy, gdy dajemy drugiemu przestrzeń, a nie rozwiązania. I to właśnie stara dusza potrafi najlepiej. Ona leczy nie słowami, lecz obecnością. Dowód szósty. Doświadczyłeś głębokiego cierpienia, które cię przebudziło. Większość starych dusz nosi w sobie ślad głębokiego bólu. To nie przypadek. Cierpienie jest jednym z najpotężniejszych katalizatorów duchowego przebudzenia. Stara dusza nie ucieka od cierpienia. Ona przez nie przechodzi. I właśnie dlatego zyskuje głębię, której inni często nie rozumieją. Nie chodzi tylko o traumę. Chodzi o egzystencjalne pęknięcie, przez które dusza zaczyna szukać czegoś więcej. Może był to moment straty. Może choroba. Może rozpadający się związek. A może wieloletnie poczucie pustki, której nic nie potrafiło wypełnić. Stara dusza wie, że najgłębsze przemiany nie dzieją się w wygodzie, lecz w ogniu. To tam wykuwa się prawda. To tam dojrzewa zaufanie. To tam zaczyna się prawdziwa duchowa droga. Często osoby, które przeszły przez ciemność, promieniują spokojem. Nie dlatego, że ich życie było łatwe, lecz dlatego, że znaleźli w sobie siłę, która nie zależy od okoliczności. Stara dusza nie mówi, nie powinno mnie to spotkać. Ona mówi, to mnie ukształtowało. To mnie przebudziło. To dało mi serce zdolne do współczucia. W mojej pracy widziałem, jak ci, którzy najwięcej wycierpieli, stawali się najwspanialszymi nauczycielami duchowymi. Nie przez wiedzę, ale przez obecność. Nie przez teorię, ale przez własne przejście przez cień. Tylko ten, kto zna ciemność, potrafi być prawdziwym światłem. A stara dusza rozumie, że jej cierpienie nie było karą. Było zaproszeniem do odkrycia wewnętrznej nieśmiertelności. Dowód siódmy. Pamiętasz, że to nie jest twój pierwszy raz. Najbardziej subtelny, ale też najbardziej poruszający dowód na to, że jesteś starą duszą, to głębokie wewnętrzne przeczucie, że nie jesteś tutaj po raz pierwszy. Możesz nie znać dokładnych szczegółów. Możesz nie pamiętać swoich poprzednich wcieleń. Ale czujesz to w sercu. Widzisz to w reakcjach. W snach. W niektórych miejscach czujesz się jak w domu, choć nigdy tam nie byłeś. Spotykasz ludzi, którzy wydają się znajomi, choć dopiero się poznaliście. To, co dla innych jest nowością, dla ciebie bywa oczywiste. Uczysz się szybciej, bo nie zaczynasz od zera. Twoja dusza nosi w sobie informacje z wielu żyć. Czasem to błogosławieństwo.
Czasem trud. Bo pamięć duszy to nie tylko światło. To także bagaż. Dlatego stare dusze często potrzebują czasu, by odnaleźć spokój. Potrzebują przestrzeni, by połączyć to, co wiedzą, z tym, czego doświadczają. Stara dusza nie potrzebuje dowodów na reinkarnację. Dla niej to nie jest teoria. To wewnętrzna pewność. Nie musi nikogo przekonywać. Wie, że życie nie kończy się na śmierci ciała. Że każde wcielenie to lekcja. Że jesteśmy tu, by się uczyć, kochać, służyć. I że z każdym życiem wracamy coraz bliżej źródła. Jeśli czujesz, że to, co czytasz, porusza coś bardzo głębokiego w tobie, to nie przypadek. To twoja dusza rozpoznaje własną opowieść. Bo prawda nie musi być nowa. Ona musi być rozpoznana. I jeśli wiesz, że nie jesteś tutaj po raz pierwszy, to być może jesteś właśnie starą duszą, która przyszła, by przypomnieć innym, kim naprawdę są. Bycie starą duszą nie oznacza, że jesteś lepszy od innych. To oznacza, że masz inne zadania. Inny rytm. Inny sposób postrzegania świata. Twoja dusza przeszła wiele. I właśnie dlatego jesteś tu teraz, w tym ciele, w tym czasie, z tym sercem. Żeby dzielić się mądrością. Żeby pokazywać drogę. Żeby być światłem, które nie świeci na pokaz, ale prowadzi tych, którzy szukają. Pamiętaj, jesteś tutaj z jakiegoś powodu. I wszystko, co przeżywasz, ma znaczenie. Twoja dusza wie więcej, niż ci się wydaje. Pozwól jej mówić. Zaufaj jej. Ona już tam była. I wie, jak wrócić. Jeśli któryś z tych znaków zabrzmiał dla ciebie znajomo, daj znać w komentarzu, jestem ciekaw, ilu z was czuje się starą duszą i jakie macie doświadczenia. Zostaw łapkę w górę, jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy. A jeśli chcesz dalej rozwijać się duchowo razem ze mną, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia. To dopiero początek naszej wspólnej drogi. Do zobaczenia w kolejnym filmie i pamiętaj, twoja dusza wie, kim jesteś. Zaufaj jej.